Ja ogólnie lubię sobie tak w zakładzie, wiecie, samemu posiedzieć, jak już nikogo nie ma, no bo to jest taki czas, że nikt nic ode mnie nie chce. Nie to, żebym nie lubił pracować z innymi, to w ogóle nie o to chodzi, ale po prostu jak już zostaję sobie sam, to mam czas na zrobienie jakichś tam rzeczy, na które <laughs> nigdy nie ma czasu, to każdy ma dużo takich rzeczy. I no dobra, co będę wam ściemiał, tak naprawdę to mogę sobie w spokoju pojeść świeżutkich żelków i właśnie w tym celu między innymi idę na magazyn, ale mam ze sobą jeszcze coś innego. Kurczę, jak tu ciemno. Ogólnie to nie boję się chodzić po ciemku po zakładzie, po żelkowni, ale po tej ostatniej filmikach z Halloween, a jeszcze mi się wyświetliły jakieś porąbane TikToki, to trochę się schizuję. Dobra, nie będę was straszył, nie? Chociaż mam tutaj jeszcze takie coś. O, takie coś przywiozłem. To postawię Wiktorowi u niego <laughs> na stanowisko, żeby mu fajnie świeciło. No, muszę się wrócić, bo czapeczki zapomniałem. Kurczę, deszcz pada, deszcz pada i cały czas mam wrażenie, no, że coś tutaj, że ktoś próbuje wejść jakby do żelkowni. Takie dziwne odgłosy. Dobra, ale obiecałem, że nie będę nikogo straszył. O. Hello, fellow friends. <laughs> Gdzie ja mam moją tabliczkę RIP? Mam tutaj. Dobra, dzisiaj przyznam szczerze, że się troszkę nie wyspałem, bo byłem w gościach, ale kulturalnie, kulturalnie. Pojedliśmy żelków. Dobra, idę. Jest dużo kroków, żeby dotrzeć na koniec, gdzie są wszystkie takie żelki, gdzie sobie mogę, no, pojeść. <laughs> I tam, gdzie właśnie Wiktor sobie pracuje, no to jest daleko, nie? Gdyby to zależało tylko ode mnie, to już tutaj by były elektryczne hulajnogi. I można by było sobie jeździć hulajnogą. Oczywiście ja nie wiem, czy BHP przewiduje takie możliwości. Mogłem live'a zrobić, bo jakby mnie coś zaatakowało, to przynajmniej moglibyście zadzwonić na 112, a tak to nikt mi nie pomoże. Dopiero jutro o 6 rano by mnie znaleźli. Masz zmielonego na konfidenty. Nie na konfidenty. Ja bym chciał, żeby mnie przerobiono na nadżelki leśne. Nadżelki leśne są najlepsze. No dobrze. Muszę się zastanowić, gdzie tu Wiktorowi ustawić Halloweena. Jeszcze zróbmy przegląd chrupeczek.
Jakby ktoś się zastanawiał, jakie obecnie są chrupeczki, to ja tutaj pokażę. One sobie tutaj spadają, ale to tak nie widać. Muszę to inaczej pokazać. O, zobaczcie. Pistacjowe. Są pistacjowe, ale mamy jeszcze troszkę, ale malutko, białych. Jaki to był smak białe? Zapomniałem. Nie mam teraz ochoty na testowanie, na smakowanie. No i zobaczcie, jak to uroczo wygląda. Na razie tutaj chwilowo jest wszystko przykryte folią. Takie zabezpieczenia. No ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Oczywiście ja to wyłączę teraz. Albo w ogóle... O, przetestujemy. Zgaszę światło. Chyba nie najgorzej. Kurde, szedłem taki kawał na magazyn, żeby pojeść sobie żelków, a zapomniałem sobie wziąć miseczki. No jak to tak bez miseczki? Chodzi o to, że jakbym zaczął jeść tak z całego kubka, no to bym go mógł wyzerować niechcący, a wolę sobie tak, wiecie, naszykować sobie przydział, taką bezpieczną ilość, no i potem już po prostu nie jeść więcej. To jest, wiecie, o wiele bezpieczniejsze. Polecam taki styl jedzenia żelków, ale każdy je jak lubi. No to w każdym razie w trakcie tej drogi mogę Wam się z czegoś zwierzyć. To będzie takie wyznanie. W sumie taka trochę przypałowa rzecz. Wezmę sobie taki duży kubeczek. <laughs> Kubeczek od herbatki, żeby się zmieściło dużo żelków. Dobra, i co jest tym wyznaniem? Chodzi o to, że długo, długo miałem tak, że jak chodziłem do kogoś w odwiedziny czy w goście, to nie zabierałem ze sobą żelków. Głupie, co? Zastanawiacie się pewnie czemu. No nie zabierałem z tego względu, że na przykład spieszyłem się, czyli byłem już no, na wyjściu tutaj i żeby wziąć jakieś żelki, to musiałbym się cofać na sam koniec, no i tutaj odbębnić pewną procedurę, która się wiąże ze zdjęciem tych żelków ze stanu magazynowego i tak dalej. No i zawsze sobie myślałem, że po prostu lepiej jest się, no wiecie, nie spóźnić, czyli być na czas u kogoś, no i nie jeść tych żelków. No i to, jak się okazuje, to to jest kurde głupie myślenie. <laughs> Bo ktoś sobie może wtedy, przychodzę w goście, nie mam żelków i ludzie sobie myślą, po co ten darmozjad przyszedł? Przecież my go zaprosiliśmy tylko po to, żeby przyniósł żelki. No i gość nie przynosi żelków, to przestałem go zapraszać. No niestety, tak się może dziać. No i wiecie, czemu jeszcze nie brałem tych żelków, idąc na przykład do kogoś tam w goście? Ja nie brałem też ich z tego względu, że dla mnie, jak pracuje się przy tych żelkach tyle czasu, to nie jest nic wyjątkowego. To jest takie myślenie, że skoro dla mnie najadłem się przez cały dzień żelków, to czemu, to wiecie, jest takie, mi się już na przykład dzisiaj nie chce ich jeść, to czemu, to wiecie, takie głupie myślenie, że komuś innemu pewnie też się nie chce ich jeść. I dopiero jak zacząłem o tym myśleć w inny sposób, że przecież inni nie spędzają w żelkowni, nie wiem, nawet godziny dziennie czasami, no to zmieniła mi się perspektywa. Czyli wtedy zacząłem już myśleć o tym, że kurczę, dla kogoś innego przyniesienie choćby takiego kubka żelków, no to jest coś wow. No, więc no nie będę się tłumaczył, po prostu to było bardzo głupie z mojej strony. No i zacząłem to powoli zmieniać. I od tej pory mam ogólnie, staram się mieć, staramy się, to jest też duża zasługa mojej Klaudii, że mamy większy zapas żelków, więc nawet jak ktoś przychodzi, czy idziemy do kogoś, to zawsze te żelki są, można je komuś dać, a że mamy też dzieci, to przychodzą inne dzieci, albo się gdzieś chodzi na dwór, więc no <laughs> tak, to jest takie, wiecie, częstujemy tymi żelkami wszystkich i wszystkich dookoła uzależniamy i potem wszyscy kochają Gusto i ogólnie świat jest piękny. Dobra, słuchajcie, to było wyznanie numer 1, ale z tym wyznaniem numer 1 jeszcze jest związane wyznanie numer 2. Wyzwanie numer 2 polega na tym, że jak już idę w goście i te żelki zabieram ze sobą, to zabieram zazwyczaj te, które sam też najbardziej lubię. Chyba że już wiem, jakie ktoś ma preferencje, no to wiadomo, wtedy staram się pamiętać o tych preferencjach i wziąć, no jak ktoś lubi malinki, to po prostu biorę malinki, nie? Jest fajnie. No ale jeżeli kogoś upodobania pokrywają się z moimi, no to jest właśnie problem, bo wtedy muszę się bardzo powstrzymywać, żeby po prostu komuś tych żelków nie zeżreć, bo zwykle przychodzę, to no nigdy nie jest tak, że ktoś sobie chowa te żelki do szafki, no chyba że przynoszę ich dużo, no to wiadomo, ale zawsze jest coś otwierane i stawiane na stole. No i to jest tak trochę głupie, nie? Gość przyniósł żelki, a teraz stoi przy tej misce i wszystkie wyżera. Na przykład wczoraj tak miałem, że wziąłem do kolegi pająki, <laughs> a tak po prostu chodził za mną ten czerwony pająk, bo on jest wiśniowy i tak się czaiłem, żeby go zjeść, ale na szczęście to był taki miksik przygotowany właśnie przez moją Klaudię i w tym miksiku, nie wiem, czy po prostu wiedziała, czy specjalnie tak zrobiła, ale były aż 4 wiśniowe pająki. No więc co, podprowadziłem sobie jednego, powiedziałem wszystkim, że pająki wiśniowe są super, inni też sobie zjedli, więc one zniknęły, no i problem był z głowy. No ale serio, to jest naprawdę mega wyzwanie, jak się tak lubi żelki, no. Także na zdrówko. To jest w ogóle, zobaczcie, krzyżak, nie? Ten pająk ma krzyż tutaj na plecach. Zastanawiałem się, czy ktoś, kto się boi pająków, albo po prostu jest, nie wiem, małym dzieckiem, czy takie pająki mogą naprawdę kogoś przestraszyć.
Ale pająk kur... Wiśniowy.
Mam kolegę, który ma arachnofobię, to się chyba tak nazywa, ale no nie miałbym serca sprawdzać na nim, czy się faktycznie takiego pająka przestraszy, bo pewnie jakbym do niego wyskoczył i powiedział: Dawid, uważaj, pająk, no to na pewno by się przestraszył, ale to byłoby głupie, nie chciałem tak robić.
No nie no, wiecie, Halloween i te sprawy, ale no, wiecie, z szacunkiem do innych osób. Jak wiemy, że ktoś się czegoś bardzo boi, no to chyba nie powinniśmy tak kogoś straszyć. A w ogóle teraz powiem Wam, co tu sobie naszykowałem dzisiaj do kubeczka, do zjedzenia na ten piękny deszczowy wieczór, bo chodziły za mną właśnie pewne smaki. No obczajcie to. No wiadomo, no jest ten czerwony pajączek, o którym mówiłem. Mamy tam kwaśne mandosy. No to jest w ogóle nowość, nie? I te kwaśne kole. Ja to po prostu jeszcze jestem tym jakby mega zajarany. Także może nie będę jadł w trakcie nagrywania, bo będę mlaskał. No i nadżerki leśne. No i są takie ciemniejsze i trochę jaśniejsze. A powiem właśnie jedną rzecz. Zobaczcie, że w tym nadżerku leśnym jest taka kropka. I można sobie pomyśleć, że to jejku, co to może być? Ten na przykład ma też dużo takich małych kropeczek. No i o co ogólnie chodzi z tymi kropeczkami? To są po prostu zliofilizowane owoce. Na żelkach leśnych są to owoce leśne, czyli tam jakieś poziomki, jeżynki, nie pamiętam co jeszcze. I to po prostu są te owocki, nie? Zostają takie kropeczki z tych owocków, więc tego nawet nie czuć jak się je. No zjem, to się podzielę wrażeniami. No więc ogólnie spoko, zawsze jak znajdziecie coś w żelkach i się zgłosicie z reklamacją, to my wam powiemy, że hej, ale to są liofilizaty, cieszcie się. <laughs> Macie dodatkowe wartości odżywcze. Nie no, oczywiście jest to beczka z mojej strony. No ale, no i to wszystko. Tyle sobie naszykowałem. No, to znaczy, zanim to nagrałem, to ja już zdążyłem troszkę zjeść, także <laughs> wybaczcie. Ale to i tak były właśnie, ten sam zestaw był. Także pozwólcie, że teraz trochę zrobię przerwy, ja sobie to po prostu zjem. Dostałem w ogóle mega super zdjęcia z imprezki halloweenowej, taki po prostu wieczorek, właśnie z udziałem naszych pająków. Pokażę Wam, może będzie coś widać, ekstra fajne. Tak bardziej na środek ekranu. Widzicie tutaj te pajączki? Tu są jeszcze takie małe pajączki, które sobie coś tam przenoszą. Tu jakieś muffinki. No ogólnie taki wieczorek. To jeszcze mam drugie zdjęcie. O, tu już <laughs> pajączki spacerują po stole. Ja to zaraz dodam na story. Fajne. Dzięki Ania, dzięki Anitka za przesłanie takich właśnie super foteczek. Zaraz ja tutaj, o, widać tu w ogóle jeszcze kubeczki tutaj z tej strony, że jest tam więcej żelków, no ale pajączki tutaj fajnie naprawdę się wkomponowały. Także zaraz to wstawię na storiesa. Dobra, jest tutaj jeszcze ogólnie tyle rzeczy, które chciałbym Wam pokazać i o których chciałbym Wam opowiedzieć, ale na dzisiaj już starczy, bo tak naprawdę to jest pierwszy filmik tego rodzaju. Nie wiem, czy to w ogóle się przyjmie, czy ktoś to będzie chciał oglądać, słuchać, czy kogoś to zainteresuje. Mam przeczucie, że tutaj paru fanów i fanek się tym zainteresuje, no ale zobaczymy. Także podpowiadajcie, co by było spoko, co nie spoko, o czym byście chcieli posłuchać, to tego więcej ponagrywam. Ponagrywamy, bo właściwie Tutaj myślę, że jest takich więcej osób, które chętnie by coś pogadały. No ale póki co, żeby nie przedłużać, bo też nie chcę, żeby ten materiał był jakiś ultra długi, no trzeba uciekać. No dobra, już niektórzy mnie znają na tyle, że wiedzą, że jeszcze po prostu chcę skonsumować. <laughs> Ja wiem, co poczułem. Także ja coś jeszcze chcę dobrego skonsumować. No, poza kamerą. <laughs> Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do następnego, hej.